People were shot in Englewood. Multiple people hospitalized after a shooting in Englewood. But we've learned a 12 year old boy has been shot and killed in the Englewood neighborhood. We have just learned that a total of six people were shot early this morning in Englewood. Other news kids are gathered on the street in Englewood and gunfire broke out there. Two teen girls shot. One of them died. One of them died. One of them died. Hello. mano, narrator z tej strony słyszałem, że masz gruby temat. Tak, e, właśnie jadę na spotkanie. Gdzie? Chicago m Block. Dokładny adres zostanę po drodze. Skąd te środki bezpieczeństwa? Chłop latał w jednym z lokalnych gangów. Ponoć tam nie pierdolą się w tańcu. Stary, tam po zmroku nikt nie wychodzi na ulicę. Czaisz? Grubo, wrzuć mnie na głośnik, chcę z nim porozmawiać. Go get you a blue a, a song, niggas cow, go get you a blue hat or song, niggas bout. go get you a blue hat, niggas cow, go get you a blue hat or song, it's all facts. Hey baby boy. Hey, boy, Niggas cow, go get you a blue hat or some niggas my facts. Get you a blue hat of some niggas not factors. They asked be really poop play up front the back. She like the way I do something. Go, niggas cow. Go get you a blue hat of some niggas not factors. They asked be really poised kill the colvik off your shelvanine. Oh yeah, I seen I seen a motherfucker get killed. Shit when I was what, seven years old, on the corner of Maplewood. On the corner of M block, on the corner of I block, I seen somebody, I seen my cousin uncle get killed. Bro, they like that shit. traumatized me, you know. Słabo, że od lata byłeś narażony na takie sceny. Miałeś wtedy lat, tak? Yeah, I was young as here, I was like seven, eight years old, shit. Shit, I just adapted to my environment, shit, you know? Like yeah. like any other kid to do shit, you gotta adapt to your surroundings, adapt to your environment shit shit, get used to the shit, but, you know, it's like, it, like, other places, I know that shit not, not normal, you know, seeing a motherfucker get killed, at like, seven, eight years old, that shit, that shit was crazy, you know, that shit was wicked. Delicately powiedziane. And dzielnica is your home? Maplewood, Cross Western, Unblocked, Born and Raised. OK. Powiedz mi teraz, kto ciebie wychował, a kto nauczył życia? My grandma, my mama. To kto nauczył ciebie życia? Shit, really? Chodzi mi o uliczne życie. Street shit, like shit being around my cousins and, them, and shit, my uncles and them, shit, like you know, being around the ass, mm -hmm. seeing shit, all that. To jakie zasady zostały tobie wpojone, którymi kierujesz się w życiu? I'm mm big on loyalty, shit. I'm big on brotherhood, no. You know? Family type shit. I'm big on all three things type shit. That's that's really what what I stand on. You know? Opowiedz mi o swojej rodzinie. Duża jest? Yeah, I got a big ass family. Hell yeah. Huge ass family. Like, man. Shit. So <laughs> ilo was jest? Ile masz braci I Shit. We just my mama alone. My mama got six kids. She got what? Two boys, four girls, and then my daddy shit. He got six kids with my mama, but his ass got like what? 10, 11 kids in total type shit, you know? So mm -hmm. Big ass family. Just off my dad, my pops and my OG alone type shit, you know? type shit. so... Faktycznie duża rodzina, a jakbyś opisał swoją dzielnię w kilku słowach? Dangerous. This fuck. Dangerous. Not safe. Like. It's Type shit, you know? W skali od 1 do 10, gdzie 1 to. Herbatka u cioci, a 10 to Compton. jak niebezpieczna jest twoja dzielnica about 8 ain't going about 8 twoim zdaniem z czego to wynika dlaczego jest tak niebezpiecznie shit, be that bitch shit. That bitch you know so... shit. To znaczy że dużo osób nosi broń, tak? O to tobie chodzi. Everybody can carry a gun or got a gun or c access a gun easily. Like it's easier to access a gun in Chicago. You could probably get a gun easier than you can get a car, you know? Like, it's that easy. You can walk out your front door, get a gun like that. Okay. Like, it's that easy. Easy as fuck. Too easy. What well, fuck?

Shit, what I, I was. What, 12, 13? Some shit. It really happened like I ain't really just wake up, oh, I wanna be a gang. Motherfuckers got to lose them. Family members and homies, and, you know? Love ones and shit. Shit, motherfuckers, you know? To be tylko i your twin Yeah, yeah. Nikt you did namawiał do wkręcenia się w ten klimat. Uh.

Chcę naprawdę, really consider it głębokie, tak? Chcę, żeby to było, jak family, a big ass family. For real, for real. Mówisz, big ass family, to ile osób należy do tej wielkiej rodziny? W tak licznej ekipie macie ustaloną jakąś hierarchię, macie wybranego szefa, który zarządza całym biznesem? Bierz, na no wiesz, jest big Like no, nah, ain't no big homies. Anybody ain't your own boss, type shit. Ain't nobody higher than the next, you know. Ain't none of that. Ty, wpadło mi do głowy pytanie. Zauważyłem na amerykańskich filmach i dokumentach, że sporo gangów ma własne oznaczenia. Wiesz, logosy, barwy, graffiti czy tatuaże. Macie coś takiego, co pozwala was odróżnić od pozostałych ain't ekip? Ain't none of that. This ain't. This ain't Cali, nah. it's Chicago. We don't do none of that colors, none of that logos, none of that shit. It's just, you know, from wherever you from, whatever block you from, you most likely gonna be with that block type shit. You most likely gonna be claiming that block type shit. You know. To mi, ile lata na Shit, too many shit. You could be on one block. That's a game, and you go. Literally, one block out the street, that's a whole different game. That's a whole different, you know? Yeah. I won't really call it game. I call it like clicks and shit. Yuck. Clicks. You know, you, you in a whole nother neighborhood, which is up, you in a whole another hood type shit, you know? Like they, they different. They, they claim some different shit, you know? I Of course. And w straninę? I'm dead, no comment. To ciak temat. Wcześniej wspomniałeś, że straciłeś kilka bliskich osób w strzelaninie, tak? Hell yeah. I lost cousins, uncles, a uh, type shit. Mówisz wujków, przejeżdżamy. Yeah, hell yeah. Jakie emocje towarzyszyły tobie wtedy? Co czułeś? Hurt, anger, you know. No, that shit be. Yeah, yeah. You always want your leg back, like you know. Okay. Type shit. Boy, well, shit. Yeah, I know me. That's how I grew up. I was one of them kids, you know. Motherfucker, come up playing with me, you know. Motherfucker, come up hit me. I'm one of them kids. I'm gonna want my leg back, you know. And I'm not gonna stop until I get my leg back. Moim skromnym zdaniem to jest zajebiście błędne koło. No bo patrz na to. Załóżmy, że ktoś zaatakował ciebie. Ty w zemście zaatakowałeś tego kogoś, plus przypadkowo zahaczyłeś jego ziomka. Później oni będą chcieli pomścić swojego ziomka. Ale dobra, to jest twój świat. Nie wpierdalam się. Mam pytanie, które od dawna chodzi mi po głowie. Dlaczego gangusy ze Stanów tak mocno obnoszą się ze swoim... Cudysłowie, bogactwem. Mam na myśli drogie ciuchy, grube fury i błyskotki. Mhm. Mm takie zachowanie mocno rzuca się w oczy. Shit. You say why they no to też. No, nie do końca o to mi chodziło. Takie włożenie się z hajsem. Jest dosyć niebezpieczne, ponieważ przyciąga niepotrzebną uwagę służb. W tym przypadku policji. Yeah, like, like, yeah. I see what you're saying. Yeah. Like, if you got your, your gang logo on the chain, like, oh, I, I won't really know. Okay. Hell yeah, yeah. I'll give my shit on the back of that bitch or something, you know? What? A jak już ruszyliśmy temat smutnych panów, miałeś kiedykolwiek problem z policją? Hell yeah. Opowiadaj. I didn't a time in the county, shit, cook county, you know? I did damn not a year in that bitch. I got videos and shit fighting and shit. You could probably go on the internet and see requests, you know? I was in that bitch tweaking. Smoke K2, uh type of shit, tweaking in that bitch. Bro. It was hard in that bits. Judge kept giving me. She kept telling us no bond. I had a no bond for like 7 8 months before she finally gave me a bond. A, a 6000 what what my shit what 6500. We paid that shit. I got a. No cóż, za każdym czynem idzie odpowiedzialność, jak już pewnie zdążyli zauważyć. Ty ale słuchaj tego. W Polsce mamy takie tajne hasło HWDP, co znaczy chuj w dupę policji. Czy macie w Stanach jakiś podobny zwrot w tym stylu? Yeah we got fuck twelve, you know? Motherfuckers be saying fuck twelve. I mean like fuck the police, you know? Fuck twelve. Yeah. Nie słyszałem tego hasła wcześniej. Daj jakiś przykład. Yeah you might yeah what if I say that. Bad twelve be twig and fuck twelve. You no? Know? Okay, no That's what they mean when they say that 12. twelve. That's what they mean, police. Z twojej obserwacji jaki stosunek do policji mają ludzie? Normalni ludzie. They don't fuck with them shit. They ass don't help us, you know? They supposed to be for the people, shit. Should the police be here killing motherfuckers, you know? That's why we, that's why we be having the lusty situations with the looting and shit, you know? Oh, bro. All types of crazy ass shit. Słyszałem that amerykańska policja is dosyć brutalna and nie pierdes się w tańcu. Yeah, z bandytami. We, we for real, for real. A czego można się spodziewać podczas rutynowej kontroli czy zatrzymania przez policję? Dobra, a co w sytuacji, gdy policja zatrzyma się pod wyraźnym wpływem prochów lub poczują zapach zielska z samochodu? Co się wtedy dzieje? Jak działa amerykańska policja? if they smell weed, to get the fuck out the car at that point, you know? Cause that's their probable cause, you know? So shit, but even if you not nie around smoking weed, shit, you might have to you might have that that one dickhead officer that's just on Mówisz, że kolor skóry ma wpływ na działanie i zachowanie policji w stosunku do zatrzymanego człowieka? No stary, ciekawi mnie, czy faktycznie jest to, jak mówisz, że sposób działania policji zależny jest od koloru skóry zatrzymanej osoby, czy może wynika to z czegoś zupełnie innego, bardziej złożonego. Tak czy inaczej, nie jesteście fanami policji. Powiedziałeś wcześniej, że trafiłeś na 8 miesięcy do opuchy. Fuck Ponoć amerykańskie więzienia rządzą się swoimi prawami i jest tam dość niebezpiecznie, to prawda? That bitch wicked. You should, you could die, enough. Twoim zdaniem łatwo jest stracić życie w więzieniu? Yeah, yeah. Get your ass poked up, some shit. More than that. I was smoking the K2 shit. I was smoking all type shit. Shit, crazy. Oh uh, hell yeah. They might take your ass to that tunnel. What beat the fuck out your ass? Ain't no cameras right there. Beat your ass bloody. Let your ass bleed out right there. What? You don't get no fuck. This shit real. <laughs> for no, boy, what this shit? Get real, for sure. Powysz mi jakie zasady obowiązują w więzieniu? Istnieje w ogóle coś takiego? is really ain't no rules, cause that bitch, I don't count on myself. You know, shit, just steady yourself. You know, don't let nobody try you in that bitch. You know, and folks, my fuckers try you, you kill them in that bitch. You know, and folks. Get a motherfucker together. Oh no. Stomp a motherfucker ears together. Motherfuckers Jednym słowem, nie mam miękkiej gry. Jak już jesteśmy przy relacjach pomiędzy więźniami Często dochodzi do gwałtów w więzieniu? Hell yeah, motherfuckers be getting motherfuckers be, Yeah, hell yeah. Motherfuckers be getting their ass girdek. What the fuck? This is Chicago, sir. in the county they got some shit called girdet. You get your ass knocked out, you get your ass spit in. <laughs> that shit ain't never happened to me though, but I heard about that shit. Motherfuckers are not getting their ass killed. Motherfuckers drag you to the bathroom, spitting your ass. On oh, folks. Dress your shit up, put a summer dog in your shit, put a pickle, all type of shit. So it's shit you can't even recover from, you know. You get out of jail, you might as well hang it up. You might as well what? Mm, so no, no stutter. grubo. A jak strażnicy podchodzą do osadzonych? Łatwo można wyłapać od nich po mordzie? Yeah, yeah. I co jest najczęstszym powodem pobić? Should your ass Beat the fuck out your ass. Na patencie nie ma poszlak, nie ma śledztwa. Czy przynależność do gangu pomaga przetrwać w więzieniu? I would say yeah. Cause, motherfuckers, if motherfuckers know where you from and motherfuckers ain't gonna play with you type shit, you know. Cause your name already established type shit in the streets, so motherfuckers ain't, ain't gonna play with you, you know? in that It's gonna be all uh type shit. you might have one little goofy that'll try to play with you. You gotta kill his ass, you know. But other than that, motherfuckers be straight in that bitch, you know, folks. But if you go in that bitch, you a neutron. Oh yeah.

Me to, tighten up. No, no. Bro. to jak ci się wydaje Trafisz w przyszłości ponownie do więzienia Hell no mam I'm I'm no mam nadzieję że tak jest a możesz powiedzieć na czym teraz zarabiasz siano from share music youtube shit. any little thing shit any little way i gotta get money. I gotta get money shit, you know? I do it. No matter what it is, you do Wspomniałeś o udostępnianiu muzyki. Widziałem, że rapujesz i mocno się tym jarasz, o czym dokładnie opowiadasz w swoich kawałkach. Shit. Shit I bet do, you know, the struggle. Type shit. No. Money. All type shit. You just gotta tune in and listen. My bitch, she tryna fuck not really in the mood Fuck all that crash shit, let's go and take a soul When they took one of us, they thought that shit was cool What makes you different from other rappers? What me different? Dokładnie. Shit, I'm just different, I'm him, shit like, My shit be catchy like, The beats, my production be on a whole different level

You sliding on the motherfucker, and you killing the motherfucker, basically. Shit, you know, like it's not, it's not hard to put two and two together, and so to, you know, and folks, drill. Like you, you slide on the motherfucker, you drilling the motherfucker. You know, folks, it's a drill. You what, know? one on the drill? Shit, you know, Dobra, na koniec powiedz mi, gdzie siebie widzisz za 10 lat? Just fuck so no. on in LA or Cali somewhere, you know. Just living, living my life, you know.